Z nami Dawid Kostecki. Dawid, dzisiaj po raz pierwszy stanąłeś oko w oko ze swoim, można powiedzieć, idolem chyba, Royem Jonesem Juniorem, z którym trzydziestego czerwca zmierzysz się w, na gali w Łodzi lub w Gdańsku. Jakie wrażenia z tego spotkania?
Prze, prze, przez dzisiejszy dzień będę powtarzał, że to był mój idol. No niestety yy, trzeba się będzie koncentrować nad tym, że on jest moim przeciwnikiem i będzie trzeba z nim wyjść do ringu i trzeba z, będzie wygrać. Dlatego też sobie <laughs> za bardzo nie mogę mm, tak w głowę wbijać, że, że, że i cały czas powtarzać, bo wiesz, jak coś się powtarza, cały czas podświadomość wchodzi. Yy, rzeczywiście masz rację, ten zawodnik był moim idolem i pewnie będzie po walce. Zawsze będę na niego patrzył yy, z podziwem, dlatego że jest, wiesz, nie tylko człowiek super w ringu, nie tylko gość, który jest, można powiedzieć, że on był takim nadczłowiekiem w swoim najlepszych czasach, ale jest dżentelmenem, wiesz, jest poza ringiem, jest super gościem, wiesz, śpiewa, rapuje, wszystko w jednym, gra w koszykówkę. Dlatego teraz już, wiesz, po konferencji fajnie było, no jeszcze nie miałem takiego za miło, za przyjemnie, nie, we, nie weszła jeszcze ta taka adrenalina, muszę wyzwalać to na treningach sam sobie, w sobie, bo, bo naprawdę było fajnie, miło i fajnie to się odbyło. Eee, co ja mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o tego zawodnika, że no, ja jak wyjdę do ringu, wiesz, to na pewno um, żadnej taryfy ulgowej. Ostatnio przyzwyczaiłem kibiców do tego, że oszczędzam tych swoich przeciwników w ringu i nawet jak trafię, to nie ma tego zęba, znaczy nie ma tej, um, tego instynktu zabójcy. Teraz w tej walce już to będzie, bo ja czekałem na taką walkę bardzo długo, wiesz, bo zawsze chciałem i marzyło mi się zawalczyć z legendą. Że to jest Roy Jones, to, to już jest kosmos. Cześć, jaki, to już jest kosmos yy, i lepszego kogoś nie mógł sobie życzyć. Tak naprawdę. I to, że z nim zaboksuje, wygrana wiadomo, ja nie będę mówił o tym, kim on jest, no bo to każdy wie, to jest bez sensu w ogóle wymieniać i spędzimy tutaj parę godzin na wymienianiu. Yy, ale na pewno dla mnie to jest super sprawa, osobiście na pewno super sprawa i ja już to powtórzyłem, że gdybym teraz dostał na ten sam termin parę propozycji walki o Mistrzostwo Świata Prezydentowej Federacji i o lepsze pieniądze, yy, zostałbym przy tej opcji, bo to jest coś dla mnie takiego, czego mi nikt nie odbierze i zostanie mi do końca życia.
Właśnie dzisiaj cię John Beer złapał za język, jak powiedziałeś, że zapłaciłbyś sto tysięcy za tę walkę.
Ja, tak jest, po, poważnie, no. Jeżeli chodzi o, ten, o tą walkę, wiadomo, to było wszystko z takim... Yy, ja mówiłem szczerze to, co czuję. Yy, tak naprawdę. I wiadomo, boks zawodowy to jest jeden wielki biznes. Na szczęście ja jeszcze nie muszę walczyć tylko i wyłącznie dla pieniędzy, yy, czego bym sobie życzył do końca mojej kariery, yy, bo niektórzy zawodnicy rozmieniają się na drobne, bo walczą dla kasy.
Boks dalej jest moim mm, konikiem takim, który robię, bardzo kocham tą, tą rzecz, bardzo kocham boks, bardzo kocham to, co robię. Sprawia mi to dalej frajdę i przyjemność, dlatego finanse są na drugim miejscu, choć bardzo ważne, dlatego że wiesz, no jednak utrzymuję rodzinę z tego, co robię, ale utrzymuję rodzinę z tego, co kocham i to jest fajne, dlatego życzę każdemu. Ale rzeczywiście była taka sytuacja, ale to rzeczywiście, ja to, wiesz, to nie było reżyserowane, ja to po prostu powiedziałem to, co czułem.
Gdy będziesz czekał w ringu na wejście Roya Jonesa Juniora, będziesz, będziesz śledził wzrokiem tego zawodnika, którego pamiętasz z tych najlepszych walk, czy będziesz już brał poprawkę, że to jest zawodnik, który nie będzie faworytem w starciu z tobą?
Wiesz co, ja podejdę do tej walki w stu procentach przygotowany na sto procent swoich możliwości. Ja nie mogę myśleć o tym, że Roy Jones jest skończony. Tak naprawdę walczył z najlepszym zawodnikiem, w jednych, z, jednych, z jednym z najlepszych zawodników w wadze junior ciężkiej, wcale tam jakiś taki skończony nie był. Wiadomo, to przyzwyczaił nas Roy Jones do tego błysku, do tego y, czegoś, czego nie miał nikt. Y, znakomity refleks i czas reakcji. Szybkość ma niezłą, y, dalej to jest Roy Jones junior Ale przyzwyczaił nas do lepszego boksowania. Inaczej jak się wychodzi, się gorzej boksuje, a później się coraz lepszym, prawda? A jak się, jak się, jest się naprawdę bardzo dobry od razu, a później się coraz gorszym, to zawsze będzie krytyka. Yy, Lebiedewa to jest bardzo dobry zawodnik i bardzo wytrzymały, odporny na ciosy. No zdołał podłączyć, tak? Na ponad pięćdziesiąt walk wygrał czterdzieści przed czasem. To o czym świadczy, wiesz, boks to jest sport nieprzewidywalny, to ja mogę tu wymieniać zawodników takich pierwszych trzech szybciutko. Yy, to zacznijmy od Foremana. Yy, czterdzieści pięć lat, wychodzi yy, i walczy z Murerem, tak? Gdzie wygrywa całą walkę, jeden cios i jest po, mul- po Murerze. I dlatego nie wolno myśleć, że o Hopkinsie już w ogóle nie wspominam, bo to jest wybieg natury, także to szkoda, trzeba go ominąć, nie? Ale boks w takich walkach pokazuje, że nie ma tam naprawdę takich stuprocentowych faworytów. Gdyby byli stuprocentowi faworyci, to nie byłoby zakładów bukmacherskich, wiesz, to zawsze jest jakiś procent tego, że może różnie być. Widocznie mogę być tylko zadowolony, dlatego że dotychczasowa moja kariera <clears throat> była taka, że każdy nie wiedział tak naprawdę, na co mnie stać. Wiedzieli, że jest potencjał, ale co ten Kostecki naprawdę potrafi. Zauważyłem nawet w jednych z zakładach bukmacherskich, że, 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 że jestem faworytem, tak? Także Powiem szczerze, że dla mnie to jest takie, nawet już teraz wyróżnienie, chociaż w ogóle na to nie zwracam uwagi, bo jednak ktoś bierze mnie na, na poważnie, tak? Czyli nie jestem taki, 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 <laughs> taki najgorszy, także coś tam, coś tam, coś tam chyba potrafię. No ale do tej walki, tak jak, tak jak mówię, no ja nie będę patrzył na to, co jak przewidują zakłady bukmacherskie, jak przewidują znawcy boksu. Tak naprawdę wszystko zależy ode mnie i od Roya, czy on ma jeszcze coś ze dawnego Roya, czy jest jeszcze ta iskra, bo przebłyski są. Zobaczymy. Jak wypowiadał się, miał jakieś tam problemy, miał jakieś kontuzje. No wiadomo, przed walką zawsze się tak mówi. I teraz znowu obudził się w niego, u niego głód, głód boksu, głód walki. I tak jak on powiedział, on powiedział bardzo mądrze, ja też byłem w takiej sytuacji raz, że rzeczywiście ten boks już mi tak nie sprawdzał jakiejś takiej przyjemności. To był bardzo taki mały wycinek z mojego życia, ale było coś takiego, prawda? I to jest naprawdę, nic wtedy tak naprawdę nie wychodzi, tak jest bezpłciowe. To trzeba robić z pasją. Jeżeli wróci mu pasja, <laughs> to będzie bardzo dobra walka. Yy, dlatego, że ja yy, chcę pokazać yy, w tej walce coś, czego jeszcze nie pokazywałem w walkach. A w walkach z najlepszymi można naprawdę pokazać, na co yy, kogoś jest stać. No ja myślę, że mnie stać jest na bardzo dużo. Yy, no i chciałbym w tej walce pokazać ten mój arsenał. Zobaczymy, jak Roy Jones postawi wysoko poprzeczkę, ale tak jakby ją nie postawił, yy, ja na pewno tą poprzeczkę przeskoczę.
Roy znany jest ze swojego niekonwencjonalnego stylu walki. Ty też lubisz w ringu popisywać się różnymi sztuczkami. To będzie taki, taki pojedynek sztuk mistrzów?
Wiesz co, on musi bardzo uważać na te popisy, bo jednak ten czas reakcji już ma gorszy. <clears throat> Jestem szybkim zawodnikiem, co mnie charakteryzuje. Nie głaszczę, dlatego na pewno będzie musiał uważać. Na pewno ta jego rutyna, wiesz, on jak będzie takie rzeczy robił, na pewno będzie tak robił wtedy, kiedy będzie uważał, że jest bezpieczny. Jeżeli chodzi o mnie, na pewno go nie zlekceważę i raczej nie będę się starał jakoś robić show i... Znaczy show w tym sensie, że będzie to niebezpieczne dla mnie. Jeżeli będę mógł sobie na, taką, na coś takiego pozwolić, um, myślę, że i tak tego nie będę robić nawet w szacunku do niego. No, tak powiem szczerze, że yy, chcę wyjść po prostu i pokazać dobry boks. No, jeżeli będę czuł, że mogę troszeczkę w cudzysłowie zapajacować i go to yy, pokusi o to, żeby będzie chciał mnie skontrować, a to będzie taki mój plan taktyczny, żeby go wciągnąć w moją akcję, to to zrobię po prostu.
Właśnie a propos szacunku, dzisiaj było aż za dużo na tej konferencji prasowej szacunku. Nie boisz się, że zabraknie ci tej adrenaliny w ringu? Nie będziesz się obawiał, żeby uderzyć swojego idola? Jeszcze raz tego słowa użyję.
Nie, jeżeli ktoś myśli, że tam było za dużo szacunku, to jest w błędzie. Ja tak, do takiego zawodnika każdy powinien tak podejść. Proszę mi powiedzieć, jakby to wyglądało i co by to znaczyło, gdyby młody byczek, który tak naprawdę jest w najlepszych swoich latach, Przy, przyjeżdża legenda i ja po prostu podchodzę do tego, co jest, co jest, co jest, podchodzę, wiesz, tam prawie na, na wadze będzie zadyma. No to myślę, że spotkałoby się to z nieciepłym przyjęciem publiki i to, nie, to byłoby reżyserowane. Ja po prostu robię zawsze to, co czuję. Jeżeli wychodzę na konferencję i rzeczywiście jest tam jakaś iskra taka, to widocznie tak to czuję. Czuję tak, że muszę się w tym momencie tak zachować. Ja tu takiego czegoś nie czułem po prostu. To jest gość, ja jeszcze raz powtórzę, to jest dżentelmen. To co innego, gdy przyjechał James Toney, który yy, wszystkich wyzywa, albo Ricardo Mayorga, to pewnie bym go ulał i bym nie patrzył, że on ma, wiesz, sześćdziesiąt pięć lat. To był żart oczywiście z tym sześćdziesiąt pięć lat, bo mam jej, ale po prostu bym go pewnie chciał ulać wtedy już na tej konferencji, bo, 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 bo ci zawodnicy, oczywiście to fajnie jest, wiesz, oni bawią się w jakieś reklamy inne, no ale wszędzie gdzieś trzeba mieć yy, smak, a tego smaku już nie ma w tym, co oni robią i tak jak się lansują. Yy, dlatego jeżeli przychodzi dżentelmen i on do mnie w stu procentach, zresztą to nie jest tylko tak, że ja miałem szacunek yy, w jego stronę. Proszę zobaczyć, z szacunkiem tak samo wypowiadał się o mnie. Yy, Zapytany o walkę z Krzysztofem Włodarczykiem, ładnie się powiedział, że nie będzie wybiegał w przyszłość, bo ma walkę ze mną. To wiesz, to też o czym świadczy, yy, że też ten zawodnik mnie nie lekceważy i tu mi się wydaje, że to było w dwie strony, jak każdy zauważył. A to, że ja mu się, bo to, że ja pokazałem mu rzeczywiście taki dość dzisiaj, chciałem mu okazać to, że, jest, że był wielki, jest wielkim człowiekiem, yy, chciałem mu to okazać, ale tak naprawdę w, im bliżej będzie walki, to tego już nie będzie, bo, bo ja wiem o tym, że tak samo jak na początku zaczęliśmy rozmawiać, że, że powiedziałem, żeby z tą legendą tak nie przesadzać, dlatego że ja już nie będę miał tego w głowie jutro, yy, tylko to będzie dla mnie przeciwnik. Dlatego wiem, co mówię i wiem, co robię. To jest takie yy, naprawdę z mojej strony yy, zimne myślenie, zimna głowa.
A propos jeszcze tego wątku legendy idola, zdarzało ci się grać na PlayStation Royem Jonesem Juniorem albo przeciwko Royowi Jonesowi Juniorowi?
No pewnie, że się zdarzało, tylko najgorsze, że zrobili go tam już później w tej czwórce chyba, tak nie był taki za super, nie? Taki miał troszkę słabą, odporną głowę, ale pewnie, że mi się zdarzało. <laughs>
Nie jest tajemnicą, że wisi nad tobą taki damoklesowy miecz w postaci tego wyroku. Nie zdekoncentruje ci to trochę w przygotowaniach, tak jak było na przykład w przypadku walki z Ilie?
No ja już to powtarzałem, że właśnie yy, sam do tego wracam i sam to powtarzam, bo była jedna taka sytuacja. Jak wiecie, później też toczyła się sprawa i później miałem parę walk i <laughs> chyba w tych walkach pokazałem, że już nic mnie nie może, że tak powiem, yy, psychicznie złamać i tak będzie, dlatego że dużo pracowałem nad sobą i tu akurat jest moja naprawdę mocna strona.